W ponurym mroku dalekiej przyszłości jest tylko wojna. Ale o co chodzi? Czołem, witam serdecznie ze skini czwartego trolla. Na wstępie nie pozostaje mi nic innego jak podziękować. Podziękować serdecznie wszystkim Wam wspierającym, dzięki którym mogę być w tym miejscu. Jest sprzęt, na którym mogę grywać. Również gorące podziękowanie właśnie dla chłopaków z Game Troll T V, Piotrek, Carlos, Marek. Mam nadzieję, że razem będziemy robili taką ekipę. Co potrzebuję, żeby zagrać w Warhammera czterdzieści tysięcy najnowszą edycję, ósmą? No oczywiście będę potrzebował figurek. Figurki możemy tak, możemy wykorzystać jakieś stare, które kiedyś sobie kupiliśmy, mamy, e, kupić jakieś nowe oczywiście, jakieś małe, duże, średnie zestawy, ale przede wszystkim będziemy potrzebowali zasad. I tu mamy pierwszą fajną rzecz, ponieważ mamy za darmo do ściągnięcia zestaw wstęp do zasad, piętnaście stron podstawowych rzeczy, które nam będą potrzebne. Ruch psionika, strzelanie, fazy ten, rzut, obrażenia, morale, przykładowe sceny, arkusze zasad dodatkowych. piętnaście stron do wydrukowania. Ja sobie druknąłem w kolorze, zbindowałem i mam taką bardzo fajną instrukcję, która kończy się naszymi ulubionymi słowami.
Tylko wojna.
Tym mogę sobie zacząć. Jak chcę więcej, więcej, bardziej, mocniej, mamy do zakupienia podręcznik. Co nam daje główny rulebook do nowej edycji? Wszystko, co powinniśmy wiedzieć o Warhammerze, mamy w tym grubym, ponad dwieście siedemdziesiąt stron podręczniku, przepięknie wydanym. Patrzymy, co mamy w środku. Mamy taką fajną szarfę, przepięknie ilustrowany, grube kartki. Mamy piękne ilustracje, spis treści. Spis treści nam głównie mówi o tym, że tutaj mamy dużo fluffu. Każda armia, każda, mm, każda frakcja, część jest, jest opisana. Jest Imperium of Man, Chaos, Xenos. Ogólnie o wojnie, jak to się dzieje, co tu się, co się w tym momencie dzieje, jak idzie ten świat do przodu. Dodatkowo mam opisane, jak mogę grać. Są, są różne opcje do grania, jest open play, narrative play, match, match play, one się różnią ze sobą, między sobą. I Advanced Rules, cały szereg dodatkowych zasad, budowanie batalionów, dodatkowe specjalne zasady, które urozmaicają rozgrywkę, więc też parę e, fajnych, ciekawych rzeczy tutaj mamy. Możemy to kupić oddzielnie, bądź jest dostępne z zestawem Dark Imperium, o którym będziemy mówić.
Mam figurki, mam instrukcję, no to potrzebuję w tym momencie statystyk. Zostały wprowadzone opa, indeksy. Znajdziemy wszelkie statystyki, które nam będą potrzebne do grania naszymi figurkami. Nie ma możliwości inaczej zdobyć tych statystyk, nie ma ich w pudełkach, gdyż no, no, są statystyki w pudełkach, ale są nieaktualne, więc w tym momencie jedyne aktualne statystyki do nowej wersji będziecie mieli w indeksach. Indeksy są podzielone, można powiedzieć, e, frakcjami. W tym momencie Warhammer podzielił się na trzy frakcje. Jest Imperium of Man, Chaos i Xenos. E, W Imperium of Man będziemy mieli właśnie głównie jednostki ludzi i przykładowo Imperium ma aż dwa indeksy. W jednym będziemy mieli na przykład Astra Militarum, Imperial Knights and so on, bądź w innym Space Marinesów, Blood Angelsów, Grey Knightsów. E, Mając jeden kodeks, mając jeden indeks, mam od razu cały pakiet statystyk do danych frakcji. Indeksy są o tyle fajne, że tu mam pure, e, czy tylko i wyłącznie statystyki. Będę miał Imperium, będę miał Xenos. Xenos też ma dwa indeksy. Xenos jeden, Xenos dwa. Xenos to są wszelkie takie, można powiedzieć, obce cywilizacje, obce rasy. Gdzie tutaj będę miał między innymi orki, Tau, tyranidów, e, nekronów, te wszystkie takie e, oddzielne rasy. Też mamy dwa indeksy. I jeden indeks najmniejszy na chaos. No tutaj będę miał wszelkie demony, Tzeentcha, Khorna e, i tak dalej. E, chaośników, demony chaosu, wszystko, wszystko, co tutaj jest. A co tu się wydarzyło? Pojawiły się zestawy. Pojawiały się, pojawiło się pytanie, czy są jakieś fajne zestawy, żeby zacząć grać na dwie osoby? Pierwszy był Dark Imperium, później teraz zaczęły wychodzić inne zestawy. Te zestawy są nowe, zaraz o nich, zaraz o nich powiemy i one trochę nowych rzeczy w ogóle wprowadzają. Games Workshop wprowadza nowe, nowe rozwiązania u nich, no bo inne, inne, inne systemy już je, już je wprowadzały, ale zacznijmy od podstawki. Czy tak Dark Imperium. Kiedyś mieliśmy Mroczną Zemstę. Następcą Mrocznej Zemsty będzie Dark, Dark Imperium. Zestaw, w którym mam dwie solidne armie, ponad pięćdziesiąt figurek, nowi Space Marinesi z Death Guardami, których tak naprawdę nie ma obecnie do kupienia oddzielnie, ale będą rozwijani. No to jak to jest, jak, jak, jak widać, to będą dwie frakcje, które w pierwszej kolejności będą, będą rozwijane. E, nowi wyżsi Space Marinesi, e, tak, tak, takich mogę na chwilę obecną nazwać, i Death Guardzi, czyli, czyli e, Marinesi Nurgla. Oprócz pięćdziesięciu figurek będę tam do miarki, będę miał też w Dark Imperium Będę miał w Dark Imperium cały podręcznik. Będę miał w Dark Imperium cały podręcznik, o którym przed chwilą mówiliśmy. Będę miał też po jakby mini indeksie na Marinesów i na e, Nurgli, gdzie będę miał statystyki swoich jednostek e, do nich. E, kostki, miarki i pierdoły jakieś tam jeszcze, jeszcze inne. Tyle Dark Imperium. I teraz dwa nowe, ciekawe, ciekawe zestawy. Ciekawe z, z tego względu, że tak jak właśnie powiedziałem, to jest coś nowego w game, w, dla, dla całego Games Workshop. Czyli mamy zestawy dla... Znaczy, kurde, nowego. Już Sigmar, już w Sigmarze to było, tak? Więc teraz, teraz, więc teraz czas na czterdziestkę. Mamy zestaw Know No Fear oraz First Strike. E, co mamy ciekawego? Mamy matę. Mamy w tym pudełku matę e, oraz budynek. Mm, mata jest papierowa, zwijana, taka lakierowana, tam się świeci. I do tego budynek. Jak wyciągniemy sobie pudełko, pudełko będzie budynkiem. Można to mniej więcej tu zobaczyć. Będziemy też robić unboxing, ale na Game Troll T V Lite będzie, będzie unboxing. Także taki zestaw e, No Fear jest. I też mamy tak Space Marinesów e, i e, Nurgla, kostki, miarkę. No i pewnie też tam będę miał jakieś statystyki do tego. I, w, i to jest cena tak naprawdę start collecting e, jakiejś armii. Czyli to jest nawet, to jest, to jest nawet, nawet fajna cenka. Oraz mniejszy zestaw, analogiczny do mm, Know No Fear. Zestaw nazywa się First Strike. I tak samo, mam dwie armie, matę, budynek. Czyli tak naprawdę te zestawy, ja to nazywam plug and play, tak? Czyli to są zestawy gotowe do grania. Wcześniej w czterdziestce czegoś takiego nie doświadczyliśmy poza, poza Mroczną Zemstą. Czyli mamy możliwość kupić gotową grę, w którą będziemy grać i od razu zobaczyć, czy mi się to będzie podobać, czy fajnie się to gra, czy nie. Dodatkowy plus tych pudełek jest taki, że Games Workshop wprowadził yy, znowu pierwszy raz w czterdziestce, a trochę wcześniej już w Sigmarze, yy, kolorowy plastik, czyli jak złożę sobie swoje armię, no to Marinesi będą niebiescy, Nurgle będą zieloni, tak? E, czy jakieś tam, czy tak, tak dokładnie, jakieś będą kolorki. No to co pany, mam nadzieję, że jesteście bogaci o odrobinę wiedzy na temat czterdziestki, że troszeczkę wam e, odchyliłem tajemnicy e, na temat świata bitewniaków. E, co mogę powiedzieć jeszcze reasumując o samej, o samej nowej edycji czterdziestki, co w ogóle, jaka jest różnica.
Eee, Warhammer czterdzieści tysięcy w tym momencie idzie przetartym szlakiem Sigmara. Sigmar obniżył próg wejścia e, dla graczy. E, nie znaczy to, że to jest gra dla dzieci. Znaczy to, że po prostu jest szybciej, łatwiej, wygodniej sobie w to wejść dla większej liczby osób, dzięki czemu rozgrywki e, i nauczenie jest szybsze, bardziej dynamiczne, dzięki czemu no, też więcej e, osób może zagrać i też więcej czasu można, e, więcej czasu można poświęcić na taką rozrywkę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. E, klikajcie lajki, suby, jakieś tam inne pierdoły, co się tam robi na YouTubie. Ja nie wiem specjalnie. E, jeżeli macie jakieś pytania, jakieś tam ciśnijcie hejty, co Wam się nie podobało, co Wam się podobało. Mam nadzieję, że będziemy kontynuować, będziecie zainteresowani e, czterdziestką, jak zarówno i też Sigmarem, bo też będziemy o tym robić. E, materiały będą o nowościach, jeżeli będzie Was to interesować, z miłą chęcią będziemy działać, będziemy tworzyć jeszcze. Do następnego razu. Dzięki, że byliście. Piona. Jakie to jest ostre. Dobre. Nekronik, Xeno Street, wszystko opisane. Fajnie, fajne, fajne.